Dobrze. <clears throat> Dobrze, tak?
Jakiś plan jest? Ja w ogóle jagody jadłem, mam takie.
Nie, nie masz nic. Dobrze.
Z lasu jagody.
Tak? Fajnie. Ja jadłem ze sklepu chleb i ser. No dobra, to poczekaj, o czym najpierw mówimy?
Znaczy tam mamy takie. W ogóle źle stoi, nie? Ale
Tak, źle stoi właśnie. Takie, takie.
to takich też umiem mówić.
A może jeszcze pokażemy im takiego? Nie, takiego pokażemy im za tydzień.
To jest za tydzień, no. O!
Tak.
Tak, możemy takiego im pokazać za tydzień. I wiesz co, możemy im pokazać jeszcze te wszystkie te rzeczy.
Tamte? Dobra. To za tydzień. Dobra. Hej, tu Michał.
Cześć, tu Mateusz. Jesteśmy ze sklepu Grajfer w Toruniu, a to jest kolejny odcinek Grajfer News.
Grajfer News.
Grajfer News. O.
Mamy parę nowości, ale pierwsze, o czym chcielibyśmy Wam powiedzieć, to wydarzenie, które miało miejsce na początku tego tygodnia. Ja mam taką.
Ja mam taką.
To są najlepsze gry tego roku. Spiel des Jahres. To są nagrody przyznawane u naszych sąsiadów na zachodzie.
O! The best Spiele.
Znam się. Tak, Spiel des Jahres.
Spiel des Jahres.
To jest gra Tajniacy, którą na pewno już znacie, bo większość z Was pewnie ją ma, a jeśli nie, to musicie po nią przyjechać, bo jest bardzo, bardzo dobra. To jest gra bardziej imprezowa i dostała po prostu Spiel des Jahres.
To jest po prostu najlepszą grą ogólnej.
W tej kategorii ogólnej.
Jest po prostu najlepsza.
Tak, jest po prostu najlepsza.
A Wyspa Skye, czyli gra taka bardziej, trochę bardziej zaawansowana, od Lorda do Króla. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty Carcassonne, ale skręcające w kierunku licytacji i pieniążków, to jest bardzo dobra gra. Ja tak do końca się nie zgadzam, że to jest gra dla osób zaawansowanych, bo
Też mi się wydaje, że ma w miarę prostą mechanikę.
ona spokojnie mogłaby w tej kategorii startować i...
Tak, ale może była równie dobra, ale ta już wygrała <laughs> nagrodę gry roku, no to trzeba było coś przyznać, wiesz.
Tak, ale co ważne, ta gra pokonała przede wszystkim Pandemic Legacy w swojej konkurencji i pokonała, i teraz mi przypomnijcie, na pewno jakąś bardzo fajną, dużą grę, która też zrobiła dużo szału.
No.
No coś, napiszemy, za chwilę sprawdzę i napiszemy, tak.
Coś. Będzie tutaj na dole, że jeszcze taką.
Tę grę pokonała, więc w sumie ogromny sukces. To tak naprawdę trochę kopciuszek, Spiel des Jahres, Wyspa Skye.
Znaczy czarny koń.
No dobra, może być Kopciuszek.
No też.
Ja tam wolę.
Ale bardzo, ja się cieszę, super, bo Pandemic Legacy dostało milion milionów nagród, a Wyspa Skye jest naprawdę bardzo dobrą grą.
Tak, ale Pandemic Legacy mam wrażenie, że no teraz, gdy już nie ma dostępnego go niestety, to tak trochę opadł ten zachwyt w pierwszym sezonie.
Mhm.
Zobaczymy, co wymyślą w drugim sezonie.
No, także to polecamy. I teraz nowości.
I teraz nowości. Najnowszą nowością <laughs> jest Wielka Księga Tajemnic, o której opowie wam Mateusz.
Tak, powiem Wam o grze, o której Michał nic nie wie, dlatego że nawet nie zna tytułu tej gry.
Ej. Szaleństwo, no tak, szaleństwo.
<laughs> Gotcha!
No, czytanie jest czasem ciężkie.
Wielka Księga Szaleństwa, gra od dwóch pionków, czyli od Portalu, czyli od Iello. Te trzy firmy stworzyły taką grę kooperacyjną, karcianą z mechaniką deck buildingu. Jest to gra, w której jesteśmy Harrymi Potterami i staramy się pokonać.
Chyba polubię to.
W ogóle okazało się, że otworzyliśmy jakąś tam wielką księgę zaklęć i tam wylazły potwory, więc musimy je dziabać, ale one nie są łagodnymi barankami, tylko też nas próbują dziabać, więc ogólnie wielka jatka na zaklęcia. Bardzo fajna pod kątem jakby mechaniki, tworzenia kombosów i różnych tam rzeczy. Możemy kupować kolejne zaklęcia, dzięki którym będziemy wspinali się na wyżyny naszych umiejętności, a oprócz tego ma prześliczne grafiki i chyba jest kooperacyjny.
Dobrze, że jest kooperacyjna, bo jak chciałbyś się wspinać na wyżyny swoich umiejętności, to niestety mogłyby potwory cię pokonać.
No. Nie.
Ale przynajmniej jest to bardzo fajna gra, w której będziecie mogli właśnie wcielić się w Harry'ego Pottera albo Rona Weasleya.
2 do 5 graczy.
Taką troszeczkę może spóźnioną nowością, ale jest w Grajferze już True Steel. To jest kolejny dodatek, ostatni z cyklu pierwszego Gry o Tron karcianej. Jest w wersji angielskiej, myślę, że niedługo będzie też w wersji polskiej u nas, jeśli ktoś potrzebuje. To są oczywiście nowe karty, możecie je sprawdzić, tutaj sobie zeskanować, gdy tylko przyjdziecie, żeby zobaczyć, co jest w środku, albo sprawdzić na stronie Fantasy Flight Games, tam też można zobaczyć, co tu jest w środku. Ale z karcianych nowości, największą nowością dzisiaj jest to. To jest nowy dodatek Magic the Gathering, Eldritch Moon.
Eldritch Moon.
Ale skręciliśmy. Coś w tym było.
Magia, magia.
Coś w tym było.
Od dziś dostępny
Mamy i boostery, i intropaki. Możecie po to wszystko przyjść.
booster packi.
Będziemy, tak, booster paki też. Do nich są dołączone nowe promki, także też zapraszamy.
Bardzo dobre.
No to wszystko będzie tutaj w Grajferze. Oczywiście nagrody w jakichś turniejach czy organizowane drafty będą też się odbywały już z tym dodatkiem.
I dzisiaj pierwszy FNM z tym dodatkiem.
Także dzisiaj pierwszy FNM z tym dodatkiem, także jeśli chcecie zyskać nowe karty z Eldritch Moon, teraz zapraszamy Was w tym momencie.
To teraz. Teraz. W tym momencie. Biegniesz. Dajesz!
Otwieramy już? Nie patrz, no.
Jeszcze niech poczekają.
Ktoś przeszedł, jedna osoba przeszła.
Nie czekaj, niech poczekają. Ten tłum tam niech poczeka.
Dobra.
Ale jeszcze jedna nowość, która jest starością.
Magic nadal.
Nadal Magic, ale z kilka miesięcy cofamy się i mamy taki dual deck Blessed vs Cursed, czyli jacy są ten... Jak to przetłumaczyć? Dobra, nieważne.
Nie, no można by święci przeciwko przeklętym albo coś takiego.
No, przeklętym. O. Błogosławieni przeciwko przeklętym.
Jest to... To są to tak naprawdę dwie talie, także bardziej dla takich casualowych graczy, którzy niekoniecznie chcą turniejowo tam jakoś bardzo uczestniczyć, ale chcą pograć w domu w dwójkę. Jest to bardzo fajny produkt, z tego względu, że macie w fajnej cenie już od razu dwie talie i one są bardzo fajnie złożone, mają jakieś tam erki, mają też uncommony i dość dobre karty.
Tak, zamiast kupować jednego intropaka jednej talii, można kupić sobie takiego dual decka i coś tam zacząć grać, zbierać i kombinować i ten dual deck jest bardzo ciekawy.
Tak. Dual decki najczęściej z takich informacji pomocnych nie są w standardzie tworzone, także tutaj jeśli chcielibyście jednak bardziej turniejowo, to zapraszamy po Eldritch Moona.
O, ma taką fajną ikonkę, zobacz.
No, ale w ogóle ma takie fajne świecące karty. Ta karta w ogóle była super, super. Bardzo mocna.
Kiedyś.
Tak.
<laughs> Ma hexproofa.
Z 4 lata temu.
Hexproofa ma.
Albo z 3 lata temu.
A ten ma trample.
No, ten z tramplem też jest dobry.
Także tego.
Wiemy, że oglądacie nas co tydzień i dlatego nie musimy już mówić wam o tych wszystkich rzeczach, które dzieją się od poniedziałku do piątku, ale jeśli chcecie przypomnienia, to...
Tak jest. I tak zagadaliśmy was na śmierć pewnie. Nie, no.
Nie, dobra. To wszystko znajdziecie oczywiście na naszym Facebooku, tak samo jak i ten Grajfer News. Do zobaczenia za tydzień, tak?
Tak, a ten Grajfer News również na YouTubie również.
Na YouTubie również ja.
I do zobaczenia za tydzień, bo będziemy mówili to wtedy o tamtych rzeczach.
Jesteśmy multiplatformowi. O tamtych rzeczach. Dobra.
Trochę tamtych.
Hej.
Hej.